Witam kolejny raz. Dzisiaj chciałbym pokazać zasilacz impulsowy K-PO KPS 10. Jest to zasilacz 13,8 V, 10 amperowy w podskokach do 12 A krótkotrwale. Jest to zasilacz telekomunikacyjny do CB radia, do transceiverów. Ja może pokażę go, jak on wygląda. O. Tak wygląda. Ja tylko pokażę przebieg, bo nie ma sensu robić eksperymentów z filtrami ferrytowymi, bo mam te filtry ferrytowe, ale te filtry nic po prostu nie dają. To jest niewielki szum z tła. Jak uziemimy wejście, to jest ładnie. To jest szum, sprzężenie AC, tu odcinamy składową stałą, żebyśmy nie mieli gdzieś wysoko przebiegu, tylko mamy po środku, czyli AC. Nie ograniczam pasma. Sonda razy 1. O, obudowa upadła, nie szkodzi. To już jest podłączenie tylko samej masy. Sama masa jest podłączona. Teraz podłączyłem żarówkę halogenową H1 55 W. No i proszę zobaczyć, jak ten przebieg wygląda. Tu są odbicia w tym przebiegu, bo nie stosuję terminatora. No ale to stosuję przewód na sztywno podłączony. Na sztywno. No to jest sondą oscyloskopową podłączone, więc gdybym podłączył terminator, to bym to wszystko by się mi rozjechało. Musiałbym wziąć na razy 10. O, gubi wyzwalanie. Razy 10, ale to po prostu już szum własny. Jakbyśmy mieli 12-bitowy oscyloskop, to ten szum własny byłby mniejszy, byśmy lepiej zobaczyli przebieg. To jest oscyloskop 8-bitowy, starego typu. Inny jest mi niepotrzebny i po prostu chciałem tylko pokazać, jak jakaś sieczka wychodzi z tego zasilacza. 80 mV peak to peak. Co o tym myśleć? Jestem w szoku po prostu. Zasilacz kosztował 324 zł. Na Allegro go kupowałem z darmową wysyłką Smart.
Otworzyłem go, miałem go oddawać. Żeby go oddać, miałem pisać, że można go oddać, bo nie spełnia oczekiwań, ale po prostu otworzyłem go z ciekawości, co ma w środku, żeby pokazać. No i taka przestroga na innych. To jest całkowity golas, ten zasilacz. Tam nie ma po prostu zabezpieczenia nadnapięciowego, jest chyba tylko zabezpieczenie przeciążeniowe, bo dwóch żarówek halogenowych H1 55 W, czyli 110 W nie jest w stanie odpalić. Halogen się odpala w stanie zwarciowym. Może prawdopodobnie to ograniczenie zwarciowe zadziała w nim i żarówki tylko się czerwone robią i pulsują, ale się nie rozświetlają. Mówią, zastosuj takie filtry, one pomagają na zakłócenia. A to wypróbujmy, jak już mamy podłączone wszystko, taki filtr. Jeden zakładam na przewód zasilający. Momencik. Jest założony na przewodzie zasilającym. Nic się nie zmieniło. Żarówka mnie oślepia. Nic się nie zmieniło. Ferryt założony na przewodzie zasilającym. Drugi ferryt założymy na przewodach idących do halogena, bo ja na halogenie bezpośrednio mam sondę podpiętą. Czy to to zmieni? Nic nie zmieniło. 80 mV peak to peak zakłócenia są. Odepnę. Nic. Dam większy, grubszy ferryt. Też nic. Czyli ferryty nic nie dadzą. Zasilacz, tak o tym zasilaczu trzeba powiedzieć, po tej sieczki, to w momencie włączenia tego zasilacza około 2 sekund nie ma napięcia. To jest związane z tym, że tam jest termistor, który daje mu miękki start.
Nie ma przeskoku, nie zauważyłem, by był przeskok napięcia powyżej 13,8 V. Przeskoku nie zauważyłem. W momencie wyłączenia tego zasilacza ma pewien stan nieustalony poniżej 5 V. Spada napięcie gdzieś do 2 V, potem skacze do 4 V i spada aż do zera. No dziwne zachowanie, ale nic na to nie poradzę. Modyfikacji żadnych nie zrobi się w tym zasilaczu. Można kondensator dodać, to kondensator nic raczej nie sprawi. Ten zasilacz ma charakter pracy impulsowej, to nie jest liniowy zasilacz. Prewencyjnie crowbara wykonałem, aby napięcie przeskoczyło powyżej 15,7 V, to zrobi zwarcie, spali bezpieczniki. Jestem rozczarowany tym zasilaczem, szczerze mówiąc. Bardzo. Dałem negatywną opinię temu zasilaczowi. Daję negatywną opinię. Dla mnie 80 V peak to peak zakłóceń to jest po prostu bardzo dużo. To jest zasilacz nieregulowany, to jest zasilacz na napięciu stałym. Są zasilacze regulowane, telekomunikacyjne, dodatkowo z taką opcją, że ma potencjometr do zmiany częstotliwości przetwornicy. Jeśli przetwornica nam zakłóca odbiór radiowy w transceiverze, możemy lekko zmienić częstotliwość pracy zasilacza. QJE tak ma zrobione, mam taki zasilacz. I po prostu co dużo mówić. Jest jak jest, zasilacz otworzyłem, żeby pokazać wam w środku, co on ma. Zobaczycie jaki to jest golas w środku. Ja tu zdejmę filtr ferrytowy, bo to nic niepotrzebne jest. No i on nic nie daje. No te odbicia sygnału. No na to nic nie poradzę. Musiałbym terminator zastosować, ale mówię, Szum własny oscyloskopu, wszystko, no tu jest 20 mV na działkę. To jest takie podstawowe zmierzenie zasilacza, bez żadnych tam profesjonalnych podejść. To już daje wystarczający obraz o zasilaczu. Ja teraz wyłączę kamerę i zrobię drugi filmik ze środkiem zasilacza. To na razie, cześć, trzymajcie się i czekajcie na drugi filmik.